Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na drugi brzeg Jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za 200 denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma 5 chlebów jęczmiennych i 2 ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do 5000. Jezus wziął więc chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z 5 chlebów jęczmiennych pozostałymi po spożywających napełnili 12 koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas. Moi drodzy, rozmnożenie chleba, jeden z opisów, bo tych rozmnożeń jest kilka. I chciałbym dotknąć takiej sprawy, mianowicie dotyczącej, powiedzmy, nazwijmy to takim symbolem otwartych dłoni.
Proszę zwrócić uwagę, że mamy w czytaniach pewien rodzaj modelu, takiego paradygmatu. W pierwszym czytaniu mamy Eliasza, do którego przychodzi ktoś tam z chlebami jęczmiennymi, jakimiś tam jeszcze innymi darami i one są rozdawane, żeby nakarmić tam tych ludzi, którzy tam są wokół Eliasza. To Eliasza czy Elizeusza? Zaraz moment, żebyśmy mieli tę jasność. Elizeusza. Okej. O, dobrze. I sytuacja jest taka, że Elizeusz rozdaje te chleby, ale nie bierze tych, znaczy jest wątpliwość, czy ich wystarczy. Jest rozdawane, Elizeusz rozdawać wystarczy. I one się po prostu same mnożą. I dalej w tej dzisiejszej Ewangelii mamy drugą tę podobną narrację, że Pan Jezus bierze te 5 chlebów, te 2 ryby, chociaż jest tego bardzo mało i wszyscy mają wątpliwość, że to jest na te 5000 ludzi, to jest po prostu tych mężczyzn samych, nie wystarczy. Pan Jezus każe łamać, wystarczyło, zebrali jeszcze ułomki. Sytuacja jest taka, że Pan Bóg ma dwie możliwości. Jedną to jest taka, o której mówi w Starym Testamencie w pierwszym czytaniu w Księdze Rodzaju, kiedy Bóg stworzył świat. Tam jest użyty czasownik w hebrajskim, jest użyty czasownik, który jest związany li tylko i wyłącznie z Panem Bogiem. To znaczy, tam jest użyty czasownik, który oznacza, że Pan Bóg stworzył coś, z czego nie było. Ex nihilo, to się mówi po łacinie, z czegoś stworzył świat z niczego, mocą swego słowa. I Pan Bóg jest w stanie stworzyć coś, co wcześniej nie istniało. Człowiek tworzy z tego, co istnieje. Ale ponieważ my jesteśmy, człowiek jest powołany do tego, żeby z Panem Bogiem współpracować, w związku z powyższym Pan Jezus, proszę zwrócić uwagę, i w tym pierwszym czytaniu również mamy tę sytuację, że Pan Bóg dokonuje pomnożenia z tego, co zostało ofiarowane. Gdyby ten chłopiec, po pierwsze, gdyby Andrzej, apostoł, nie zauważył chłopca, czyli nie byłby czujny wokół. Jeden jest kompletnym, ten pierwszy, który z nim rozmawia, to jest bodajże Filip, tak, dokładnie. Filip kombinuje po naszemu, czyli mówi tak, mamy w sakiewce 200 denarów, trzeba to przeliczyć, ile mamy tam tych chlebów, nie wystarczy. To jest po naszemu. My tak kombinujemy, tak? Mam na karcie tyle a tyle, kupię tyle a tyle, bułek wystarczy tyle a tyle. Mam tyle, tyle jedzenia, tyle ludzi, nie wystarczy. To jest myślenie po ludzku. A tutaj jest sytuacja taka, że Andrzej się rozgląda i patrzy, że tam jest ten chłopiec, który jest z tymi, ma te jakieś tam zapasy. I tu jest cały, cały klucz sprawy. Mianowicie, i tutaj wprowadzę taki tryb warunkowy zaprzeszły. Gdyby ten chłopiec nie był, dał, Tych chlebów i tej ryby, czyli gdyby nie był się podzielił tym, co miał, Pan Jezus nie dokonał byłby tego cudu. Czyli nie podzieliłby tego chleba. Zmierzam do tego, może jeszcze zanim jeszcze dotknę tej sprawy dalej, później w historii mamy, ja znam dwa takie przypadki takich zdarzeń. Jeden to jest związany z świętym Janem Marią Vianneyem, który prowadził taką ochronkę dla dziewczyn, które z tej okolicy tego Ars, on zrobił taką ochronkę i taką szkołę dla tych dziewczyn, które nie miały żadnych szans na edukację. One tam mieszkały i one były przez niego żywione z tego, z tych darów, które on otrzymywał od parafian, no ale później od tych wielkich dam, które z Paryża ściągały tymi kolasami, żeby się u niego wyspowiadać. Ale jest, wiecie, no, czasami jest gorzej, czasami jest lepiej. Przyszło do takiej sytuacji, że mieli w tym, pani ta gospodyni miała jeden chleb. I to jest w procesie beatyfikacyjnym. Mianowicie miała jeden chleb i przyszła do niego i powiedziała do niego, że jest tylko jeden chleb. A Jan mówił, kroić. Ona pytała, co robić? Kroić. Ona kroiła i ten chleb cały czas był. I drugi mam to taki, jak obejrzycie sobie film pod tytułem Święty Filip Neri. To jest taka sytuacja, taka scenka, kiedy ten Nereusz, ten Neri opiekuje się takimi dzieciakami z Rzymu, takimi, które są kompletnie bez opieki. I on ma z zupy kocioł, jakiś kociołek tej zupy. Tej drobnicy ma po prostu jak szarańcza. Wykarmić te głodomory po prostu nie sposób. I on nalewa tę zupę i tej zupy nikt nie brakuje. Znaczy ona jest cały czas, ta zupa jest. Oni ci chłopcy się dziwią, że ta zupa cały czas jest. Ale żeby można było, żeby Pan Bóg mógł przymnożyć, musi być gest otwarcia. I chodzi mi po prostu o chciwość i szczodrość. Chytry dwa razy traci. Jest takie powiedzenie. Pan Bóg będzie mógł przymnożyć z tego, co dał człowiek innym. To wielokrotnie z tego miejsca powtarzam, ten aforyzm Reinharda Tagore. Grabiejącymi przed śmiercią rękoma będziesz mógł wziąć ze sobą tylko to, co dałeś innym. Nie weźmiesz swojej szuby, swojego futra, swojego Mercedesa, swojego tam iPhone'a, czy jakiegokolwiek, czego tam się ściubisz i tam tego dla siebie, ku sobie takiej ksobności, tego nie weźmiesz. Cokolwiek masz dla siebie przed trumną, to za tobą, przed tobą, przed trumną nie pójdzie. Pójdzie tylko to, co dałeś innemu człowiekowi.
W różny sposób. Materialny, czasu, zainteresowania, empatii, różnych rzeczy. Przebaczenia. To są różne wartości. One się później mnożą, ponieważ Pan Bóg poprzez łaskę w jakiś sposób taki dziwny przymnaża. Ja nie wiem, czy ja tu wielokrotnie to odwoływałem się do takiego doświadczenia u was, bo ja mam takie doświadczenie. Mianowicie, że jeżeli, czy zdarzyło wam się, że daliście coś komuś i to wróciło po kole niejednokrotnie zwielokrotnione? Bo to jest działanie Pana Boga. Dajesz, ale nie handlujesz, że ty dajesz, tu stówkę dasz i mówisz, Panie Boże, to ty mi tak bokiem, tam może dwie stówki, a może 5 stówek mi wpadnie przy okazji. To możemy to robić w korporacji, możemy to robić w jakiejś tam, jakimś banku, na giełdzie możemy tak kombinować, ale nie z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem się handlu nie uprawia. Z Panem Bogiem Pan Bóg doskonale widzi nasze serca i widzi doskonale, czy my jesteśmy naprawdę prawi i czy to, co posiadamy, czym dysponujemy, to nie przykleja się to do mnie i nie mam do tego nieuporządkowanego przywiązania, tylko ja się potrafię tym dzielić. Ja mam po prostu otwarte dłonie. Nie jestem egoistą, nie mam ksobności, nie ciągnę ku sobie. Proszę zwrócić uwagę, jak wy na przykład funkcjonujecie w domach. Proszę zwrócić uwagę, jak funkcjonujecie między rodzeństwem. To bardzo dobrze widać między innymi właśnie w rodzeństwach, czy rodzeństwo umie się dzielić. Jak to na przykład wygląda, kiedy rodzeństwo wchodzi w związki małżeńskie i później sobie gardła przegryzają po to, żeby omorgę, żeby się za przeproszeniem, żeby sobie wyciągnąć jak piłę z gardła. I tutaj ta morga nie pójdzie za nim. Wyciągnięta piła z gardła nie pójdzie przed trumną. Nie pójdzie. Pójdzie to, co dałeś. Ja tu pamiętam, że w czasach komunizmu, socjalizmu naszego takiego, tego, który niektórzy z nas przeżyli, święta Bożego Narodzenia kojarzyły się zawsze z cytrusami, które przybywały, to nam obwieszczano, że już statek płynie i że te cytrusy z tej Kuby już płyną i że wkrótce zostaną rzucone gdzieś tam, gdzieś i trzeba będzie stanąć w kolejce społecznej i te cytrusy wyrwać jak piłę z gardła. No więc te cytrusy, jak się pojawiały na tym świątecznym stole, społeczeństwo pamięta, ci starsi pamiętają, że takie były cuda? No właśnie. No i myśmy, pamiętam, żebyśmy mieli dwie pomarańcze na pierwszy dzień świąt jedną i na drugi dzień świąt drugą, moja siostra i ja.
I trzeba było to podzielić. I to nie było tak, że jedno, za przeproszeniem, że jedno skonsumuje, a drugie się obliże tym. Słuchajcie, trzeba się tego było nauczyć. I to rodzice pilnowali, żeby jedno taki egoizm, taki starszy, no jestem starszym bratem mojej siostry, więc ja przemocowo łokciem nie poszła won, tak? Ja tu jestem tutaj, ja tu rządzę. To jest moja pomarańcza i to pomarańcza, moja pomarańcza, nie moja pomarańcz, tylko moja pomarańcza. Proszę pamiętać o tym, że to jest prawidłowo się mówi. To jest moja pomarańcza i to nie ma nic do gadania. No nie, właśnie tym bardziej, proszę też pamiętać o tym, że o poziomie twojego człowieczeństwa, o poziomie twojej szlachetności, o poziomie twojego poziomu, to jest tautologia, będzie świadczyć to, jak traktujesz ludzi, którzy od ciebie zależą. Którzy są słabsi, którzy ci podlegają, którzy w jakikolwiek sposób zależą od twojego widzimisię, twoich humorów, twoich takich czy innych. Bo to nie jest sztuka lizać się do szefa. Takim być takim, to się nazywa owsikiem. Taki to każdy, no nie każdy, bo ktoś, jak ktoś ma honor, to się nie będzie tego robił. Ale to jest sztuka naprawdę, żeby mając do czynienia z osobą, która jest słabsza, która jest zależna, która jest w jakikolwiek sposób od ciebie no, w jakiejś tam podległości materialnej, służbowej, społecznej, jakiejkolwiek innej, żeby jej nie zdeptać butem. Wręcz przeciwnie, żeby ją podnieść, pomóc, wesprzeć, dać, pocieszyć, etc., etc. Nie jest to takie proste. To się dobrze, to jest łatwiejsze, kiedy osoba jest miła i przyjemna i wdzięczna. Jeszcze trudniej jest to zrobić wobec osoby, która jest krnąbrna, która jest niewdzięczna, jeszcze jest bardziej, że tak powiem, uciążliwa. To jest jeszcze większa próba, ale pozostawmy te głębsze, że tak powiem, rozważania na już takie, powiedziałbym, indywidualne rozmowy duchowe, bo ja nie chcę tak mocno iść w tym kierunku. Bardziej mi chodzi o to, żebyście, jak będzie taka sytuacja, że Pan Bóg będzie wam generował sytuację, taką okazję do tego, żeby, bo to On prokuruje tę sytuację. I kiedy ty masz sięgnąć do kieszeni i tam w tej kieszeni syczy ci wąż, to ty się dobrze zastanów, jakie ty masz priorytety i jak jest twoje patrzenie na koniec twojego życia. Co ty na tym w tym banku anielskim masz na koncie? Czy ty tam masz kredyt, czy tam masz debet? Bo będziesz miał kredyt tylko wtedy, kiedy dałeś dużo.
Ofiarowałeś swoim bliskim. Najwięcej chyba mają rodzice, tak? Mamy, które nie przespały nocy, dziadkowie, ci ludzie, którzy tak te drobnice tam chowają, chowają, a drobnica przychodzi, później ma 15 lat, staje i mówi: co? To jest moje życie, to się będziesz mi wtrącać. Tak nie pamiętasz o tych nieprzespanych nocy, tych kolek i tego wszystkiego, co trzeba było, tej piersi karmionej, tego bólu, który trzeba było przeżyć, żeby to dziecko dorosło i tak się tam pyszczyło, tak, mając 15 lat i udając, że wszystkie rozumy pozjadało. Ale też to ofiara jest też pewnym rodzajem takiego daru, który jest z siebie. Proszę sobie przeanalizować, zobaczyć sobie to swoje konto. A ile też również jest debetu. Ile jest rzeczy, które są gdzieś nieoddane, gdzieś, które są roszczeniowe, gdzieś, które są, powiedziałbym, takie, które są nieuporządkowane, wynikające z egoizmu i ksobności. Dzisiaj jest zbiórka na ofiary powodzi. Ja muszę wam powiedzieć, że to jest zbiórka przez Caritas naszą organizowana, organizowana przez Caritas Internationalis. Została ogłoszona w ubiegły piątek. Ja w tym tygodniu, w mojej pracy, którą normalnie wykonuję w Episkopacie Polski, otrzymałem wiele telefonów z Europy z sygnałami wdzięczności za to, że myśmy pomyśleli o nich, tych, którzy w jakikolwiek zostali zalani, że to jest gest solidarności, modlitwy za nich, bo się za nich modlimy, że wsparcia jakiekolwiek możemy go udzielić, że to jest coś, że my nie myślimy tylko o sobie, że tylko nam się należy pomoc, ale jeśli ktoś, kto jest w trudnościach i w tarapatach, może liczyć na pomoc również naszą. Muszę przyznać, że to było bardzo, bardzo miłe doświadczenie, że te telefony, które dostawałem z Europy Zachodniej, taką wdzięcznością hierarchów Kościoła katolickiego w krajach zachodnich, z taką wdzięcznością i takim uznaniem, że my nie myślimy tylko o sobie i że nie jesteśmy ksobni, że nie jesteśmy egoistami, że potrafimy myśleć o innych. Proszę to przemyśleć sobie w aspekcie ogólnospołecznym i indywidualnym, w rodzinach, jak ja się zachowuję. Czy jestem altruistą, czyli myślę o innych, alter, to znaczy drugi, czyli altruista to jest ten, który myśli o drugich, czy jestem egoistą, czyli ego, ja, czyli jestem tym, tylko myśli tylko o sobie i ku sobie ciągnie.